Siemanko widzowie, witajcie w wielkim turnieju G T A Szeryfi, a w dzisiejszym odcinku zmierzą się takie drużyny jak drużyna fioletowych oraz drużyna czerwonych. Liderem w drużynie czerwonych jest Bonza, czyli mister Potato od nas szeryfów, a w drużynie fioletowej liderem jest Olek Monek, czyli Johnny Anderson. Dzisiejszą rywalizacją jest Carball, czyli piłka nożna z samochodami. Gramy pięć na pięć, ale mamy cztery klasy samochodów. Dwa z nich to scramjety, którymi jeżdżą zwykli żołnierze i mają oni tylko podskok, żeby wybijać piłki. Kolejną klasą jest Ruiner, który ma podskok oraz spadochron, dzięki któremu może fajnie wybić piłkę sprzed bramki. Mamy także Voltika z odrzutem rakietowym, który może fajnie przyspieszać i uderzać w piłeczkę. Tylko no niestety nie może podskoczyć. No i ostatnią klasą jest Phantom, czyli nasz bramkarz, który może jeździć tylko na połowie, ale za to ma niesamowity spychacz i może fajnie wyrzucać samochody w powietrze i bronić naszego pola karnego. Nad całą rozgrywką czuwają Game Masterzy, czyli Sylwus oraz Kasper, którzy będą dawali nam utrudnienia oraz jakieś fajne bonusiki w trakcie gierki. Gramy dwie gierki po trzy gole, czyli drużyna, która pierwsza zdobędzie trzy gole, wygrywa. No i oczywiście przegrany będzie miał niesamowitą karę, kiedy się spotkamy właśnie na spotkanku i z tego będzie film. Także zaczynajmy zabawę. Dobra, słuchajcie, tu jestem ze swoją drużyną fioletowych. Jak tam fioletowi się czujecie?
Dobrze.
Dobrze, dobrze, a jak mamy się czuć?
Dobra, zobaczcie.
Essa, wygrana.
David oraz Oksan są w scramjetach. Forka mamy w Fantomie, który może spychać, jest naszym jakby bramkarzem na połowie. No i oczywiście mamy Olka Monka, który jest w Voltiku, a ja będę jeździł Ruinerem. A teraz przejdziemy sobie do drużyny czerwonej. Kto tu jest waszym liderem? Bonzacz jest liderem, prawda?
Na jak, na jak?
Dobra, Bonzacz, kto siedzi w jakim samochodzie?
No to ja z Barteku siedzę w Scramjecie, to Melot siedzi w Ruinerze, a Edzio W Voltiku, no i Magdikus w tej ciężarówie, co może spychać.
Jest Edzio siedzi w Voltiku. I co, myślicie, że dacie sobie radę z nami?
Jak najbardziej.
No jak?
S na S.
Kurde, jakieś misie z was, co wy myślicie, że wygracie z krowami?
No, krową jesteś, chłopie.
No co, nie dacie radę, bu, przegracie.
Ta.
Zobaczymy.
Trzy, dwa, jeden, start!
Dobra widzowie, lecimy tam, zobaczymy, czy nam się uda. Pamiętajcie, że możemy używać rakiet, tam już widzę rakieta użyta. Cholera, właśnie piłka nam tutaj leci.
Lecimy z nimi.
Dawaj chłopie, musimy trafić. Mamy piłeczkę. Dobra, widzowie, tą Piłkę, piłkę trzeba trafić tam.
Dawajcie, dawajcie! Uważaj.
Dobra, cholera, stary, dojeżdżają nas tu.
Pod Fantoma wjechać i go wybić.
Czekajcie, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Łomatko jedyna! Ja się wkręcam.
Cholera, oni mnie pchają strasznie. Dobrze, ty, <laughs> dobrze, tym fantomem, coś ty... Bramę nam strzelą, uważać! Dawaj tym fantomem, pomóż nam tu szybko.
Pomóż tym fantomem, gdzie ty jesteś? Blokuj, blokuj!
Poszło,
Cholera, pra, prawie nam trafili, ale musimy szybko stąd odjechać. Trzeba pamiętać, widzowie, że nasz fantom nie może wyjechać za połowę, tak samo jak ich. Dobra, jedziemy z nimi, jedziemy z nimi. Dobra, popchnąłem, popchnąłem.
Wow!
O nie, Fantom się na mnie czai.
Sytuacja jest w miarę...
Piłka jest Fantoma, dobrze robić.
Dobra, dawaj, dawaj. Oni blokują, ej, oni mają...
Aj, wziął
Piłka leci w naszą bramkę.
Ej, oni mają dobrą taktykę.
Blokuj piłkę!
Nie, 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 nasz Fantom jest... Wyrzucił. Cholera, widzowie, co tu się dzieje?
Poza bramkę wyleciałem.
Dobra, to było wyprowadzenie piłki.
No nie, nie trafiłem w piłkę!
Trafiłem, cholera, odbiliście mi ją. Fantom mnie atakuje, Fantom mnie atakuje, pomóżcie mi.
Ja tutaj tego.
Dobrze.
Pa.
Dawaj, dobij, dobij, dobij.
O kurde.
Co tu się wydarzyło?
Lecimy z nimi! Blokuj
Dobra, widzowie, mamy piłkę.
Dobrze, dobrze, tym fan...
Dobra, mamy piłkę, mamy piłkę. Ej, ale oni cały czas są pod naszą bramką, musimy jakoś zadziałać.
Trzeba ich odsunąć.
Dobrze, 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 dobrze. Mamy piłkę, mamy piłkę. Cholera, czemu ją wybiłeś tym Voltikiem?
Przepraszam.
Blokuję.
O, ej, oni to trafią teraz. Blokuj tym fantomem.
Nie,
Nie no, przeleciało.
O nie, nie, nie.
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 Uwaga, nie.
Nie, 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 nie,
nie.
No i...
Mamy
pierwszy gol.
Było, kurde.
Mamy pierwszy gol. Gratulacje dla czerwonych.
jeden zero.
Proszę państwa, zaczynamy rundę drugą. Przypominam tylko o tym, że drużyna czerwonych ma dwadzieścia sekund postoju.
Mają dwadzieścia sekund postoju. Dobra, zarobiście.
jeden.
Lecimy!
Start.
Lecimy.
Dobra, Musi się udać.
dawaj, dawaj.
Pchaj to, pchaj to, pchaj to. Dobra, widzowie, dwadzieścia sekund. Kurde, chłopaki, mamy dwadzieścia sekund, a my się sami spychamy. No tak, bo mają dwadzieścia sekund postoju.
Dawajcie, lecimy. Weź na bramkę bardziej tym, tym fantomem, żeby nam nie wbili.
Już lecę, już lecę.
Dobra, ej, blokujcie ich, blokujcie ich i musimy to wbić szybko.
Kurde, jadą, jadą.
jeden, lecicie.
patrzcie, Patrzcie!
Dawać, dawać!
W problemie!
Kurde, olej gdzieś tu leciał. Mamy Voltika poza naszą...
no
Ej, oni mają dobrą taktykę. Jeden atakuje prawie, czy tam dwóch, a reszta innych
Oni po ścianie lecą.
Nie trafiłem!
Weź, weź go tam, no dobrze, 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 dobrze.
Nie!
Ej, znowu, Nie!
brońcie, brońcie!
Dobra, poszło.
Cholera, brońcie to szybko!
Nice, David.
Nie no, fork!
Przepraszam.
Cholera, widzowie.
Aj, Poszła na tym. Pode mną.
Oni jakieś spadochrony używają.
No możemy! Ruinery mogą.
Kurde, na dachu jest.
Szybko dawać!
To mów mi wcześniej.
Wybity.
Fantom tu ma piłkę. Cholera, moi mnie tutaj sabotują.
No nie, jak to do tyłu poleciało?
Cholera. Bo wy się sabotujecie sami siebie.
Nie sabotujcie!
Pamiętajcie, że macie perspektywę czerwonych także tutaj.
Dobra, dobra, dawać, dawaj, dawaj, dawać!
Od fantoma mnie wybiło.
Kto to poleciał?
I ja.
Dobra, piłkę, pomóżcie, pomóżcie mi.
Zablokowała się.
Blokujcie, blokujcie ich. Uważajcie, że jest fantom.
Niech piłka wróci.
Nie.
Dobra, dobra, dobra.
Nie trafią, nie trafią, oni są po prostu...
Wybijać tam szybko.
Bambiki.
A cholera, tym ciężko się jeździ. Ten wrak fantoma nam pomaga. Widzowie, to jest cięższe niż myślałem, naprawdę, to jest tak ciężkie.
Uwaga, nas.
Wierzę, wierzę tym fantomem w nich, wierzę w tych fantomem. Dobra, lecimy z tą piłką, dawać, dawać, wjeżdżajcie w nich.
O nie, coś mi wywaliło na komputerze.
Co tu się stało?
Ale ktoś wyleciał.
To ja wyleciałem. Nie, no widzowie, to przegramy.
Ta piłka się buguje.
Nie, widzowie!
Nie!
Nie! Nie! Nie!
Leciała.
Dwa dla czerwonych.
Widzowie, gramy do trzech.
O
Utrudnienie dla czerwonych. Unieruchomienie fantoma na dwie minuty.
Cholera, bo to i tak nam nic nie pomoże.
Trzy, dwa, Start.
Dobra, ja lecę, jadę, jadę, jadę. Nie wjeżdżajcie we mnie, nie wjeżdżajcie we mnie.
Ale twój się może ruszać, twój fork może się ruszać.
Dawaj, jedź.
Ja mogę, ja wiem.
Nie, no ja nie będę wychodzić. O, ktoś do bramki leciał. Zamiast
Wyjdź, Magda.
No widzowie, nie wiem co ja mam teraz zrobić, bo my to przegrywamy.
Ja ich sabotuję.
Ja nie chcę być na łyso obcięty.
Trzeba ich blokować, to jest taktyka.
To jest nie fair, to
No bo wygrywamy.
Bo są bambikami, nie umiem kurde grać.
Bo my źle robimy, bo my wszyscy w piłkę wjeżdżamy.
Blokujcie wszystkie auta, blokujcie ich.
Dawajcie, lecimy.
Lecę.
Blokujcie ich, blokujcie ich, cały czas ich blokujcie.
Fantom fioletowych może wyjść poza strefę.
O, zarobiście!
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj!
Fantom, Fantom, dawaj tu.
Oksan, zostań bliżej bramki może. Oksan, bliżej bramki zostań.
Co robicie? Dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy.
Dobra, jadę, jadę.
Ja, ja, próbuję, ja próbuję fantoma czerwonych przepchnąć, bo on i tak jest nieuruchomiony.
Weź ich kasuj, kasuj fantomem. Ale niech stoi, niech stoi!
Ja go przepchnę.
Ale co wy robicie? My tu mamy piłkę.
Nie no piłki! Oni sabotują gierkę nam!
No to jestem przy piłce. Jeżeli ja mam
Dawać, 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 dawać!
Fantom fioletowy unieruchomiony.
No to mam przerąbane teraz. Bo nie jesteś na naszej połowie teraz.
No, trochę.
Nie! Do bramki!
Jeszcze mnie wywracają.
Fantom fioletowy może się poruszać.
Możesz się poruszać!
Na razie jestem zablokowany. Fantom czerwonych mnie pituje.
Blokujcie to, blokujcie to. I czemu oni tak łatwo mają? Może ta strona ich jest lepsza.
Olek, dawaj, zbustowałem cię!
No to poszło, no to teraz ty musisz od...
Fantom drużyny czerwonej może wyjść poza strefę.
Teraz. O kurde.
Dobrze, dobrze.
No niestety.
Dawajcie, dawajcie teraz, teraz lecimy!
Dawać, dawać, dawać.
Dawajcie.
Ej, prawa strona jest lepsza niż lewa, bo tam się lewa bl- w lewej blokuje.
Ja się z przodu, z przodu się ustawiam, z przodu się ustawiam.
Ajajaj, byś ta piłka była wcześniej na dole.
Nie.
Wy, wypchnijcie ją do przodu bardziej, na środek.
Dobrze, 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 blokujcie, ej, blokujcie, ja ich blokuję, blokuję, dawajcie.
Dawajcie, dawajcie, wypchamy, wypchamy.
Nie, kto to wypchał?
Chodź teraz, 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 wystawiłem.
Dawać, dawać. Oni są rozwaleni, oni są rozwaleni.
Wypchaj mi tą piłkę, wypchaj mi tą piłkę, wypchaj mi tą piłkę.
Wypchaj, wypchaj ją, wypchaj ją, wypchaj ją.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, David.
Olek, dawaj, wypchawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
jest, jest,
Była, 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 była.
Była?
Była.
Była, była.
Była? Sędzia była?
Była, Była piłka.
Nie było.
Była piłka.
Jak była?
Nie było.
Wal.
Nie było.
Została odbita od,
Była, była,
Nie zesraj się.
została odbita od samochodów fioletowych.
Co? Przecież biłem ją do bramki, bo nie w bramce była. Oni się szykują.
David tak zwany.
Potrzebujemy waru.
Dobra, to ja to po prostu w montażu zobaczymy, czy wpadło, czy nie.
Przez półtora minuty drużyna czerwona ma jeździć tyłem.
Zrobiście, zrobiście, dawać.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie to.
Dawajcie. I przodem jeżdżą, ej!
Mamy szansę teraz.
Wracam na bramkę, niestety tam wam już nie pomogę.
Półtorej minuty, słuchajcie, mamy naprawdę dużo czasu.
Tak, tylko że jak Oktan nie będzie we mnie wjeżdżał, to mamy bardzo dużo czasu.
Ej, przodem jeżdżą!
Ej, przodem!
Ej! Edzio jeździ przodem, Bartek też.
Game Master przodem jeżdżą.
Za niesportowe zachowanie pojazdy, które jechały przodem, mają stać przez minutę w miejscu.
Halo, Bartek jeździ!
Nie, to Bonzacz, to Bonzacz.
Dawajcie, wypchajcie to, dawajcie, macie szansę.
Dawajcie teraz!
Dawaj, dawaj! Pchaj to, pchaj to! Jest, jest,
Jest, jest!
O, jest!
Gratulacje! Bramka zdobyta przez drużynę fioletową.
No, musi być dwa dwa.
Ja mam pomysł, może zamieńmy się pojazdami w naszej drużynie, że któryś pójdzie do Scramjeta.
Dobra, ja chcę Voltika.
Dobra, to ja idę do ciebie w takim razie.
To nie tak, że utrudnienia nam pomogą, my jesteśmy po prostu prosami jesteśmy.
Czy drużyny są gotowe?
Gotowi.
Nie dla drużyny fioletowej. Przez półtora minuty nakazuje się jeździć tyłem.
Co?
Trzy, dwa, jeden, start.
Dobra, mam pomysł, słuchajcie. Yy, bierzemy...
Fantomem też ty musisz.
Wiecie co róbmy?
Wiem!
Tymi odrzutami ich odrzucajmy. Bo to odrzuty, patrzcie.
O, ciula to daje.
Daję, daję, tylko musisz blisko być nich. Zobacz, patrz to.
Wszystkie pojazdy oprócz Fantoma mają jeździć tyłem w
Pamiętajcie, jeździ tyłem.
A, odrzuciłem ich, odrzuciłem ich.
drużynie fioletowej.
O, Fantom, ty możesz normalnie jeździć.
Super!
Dawaj, Fantom, pomóż nam, wierzę w nich.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
No nie!
O nie.
Fantom, blokuj, blokuj, Fantom!
Blokuj.
Piłkę można rzucać.
Dobra, ich odrzuciłem trochę. Ale jej... piłka jedzie, piłka jedzie.
Gracz David za jazdę do przodu przez minutę stoi w miejscu.
Ja przodem!
<laughs> Upo, upo.
Zgłoś do sędziego, że faul.
Fantom drużyny fioletowej może wyjść poza swoje pole. Drużyna czerwona strzela gola. trzy do jednego.
Wygrała. Dobra, widzowie, teraz jedziemy Fantomem, także mam nadzieję, zobaczymy, jak to wygląda.
Trzy, dwa, jeden, start.
Olek!
Ja byłem.
Co wy robicie?
To nie ja byłem, to Oksan teraz jeździ.
No sabotował. No.
To Oksan teraz
Piłka na prost miałem do bramki.
Dobra, to jest O P, widzowie, to jest bardzo O P.
Poszło, patrzcie!
Dawać, dawaj.
Dawaj, dawaj, lecimy, Olek!
Aj się odbiło.
No nie robili mi!
Dobra, wezmę ten wrak, spróbuję tam wcyknąć, tylko mówcie mi, kiedy mam tego.
Dobra, będziemy mówić, jestem bardziej tu z przodu. Oni się blokują sami. <laughs> Ja, Kosmos.
Dobra, widzę, przepychamy wrak teraz w stronę naszej bramki.
Teraz! No nie!
Jest to trochę niesportowe zachowanie, ale co?
Panie Game Master.
Trudno.
Piąt się obróć.
O, dzięki.
Dobrze Magda, kurde, rozjazd.
Ja się nie obrócę teraz.
Rozjazd Magda.
Trafiacie tam?
Wywalił się, wywalił się, wywalił.
Proszę Państwa, na środek gry zostaje sprowadzona dodatkowa przeszkoda.
Jaka przeszkoda?
Olek teraz! Teraz Olek!
Bo fork mi stoi
Ej, uważajcie, uważajcie! Cerberus jedzie do was.
Jak Cerberus?
O cholera.
Pokonaj go!
Wyleciałem poza mapę, szefie.
Dobra, ustawię to na środek, widzowie. I jedziemy im tam pomóc.
Nie lecą do nas!
Patrz! David, bo możemy pod nimi jeździć.
Przyjdź w najbliższe miejsce, jakie znajdziesz na miejsce rozgrywki.
David!
Co?
My z Scramjetami możemy go, możemy mu dawać pod ten, pod, pod wozie podjeżdżać i oni tego, i oni podskakują.
Dobrze tym, dobrze tym busem zrobiliście.
Komu? Patrzcie to, patrzcie teraz, teraz lecimy!
Ja ich wypycham, dawajcie.
Cerberus zablokował piłkę, on nam przeszkadza nam!
To patrzcie, co się teraz robi z nim.
Cerberus jest po ich stronie!
Jestem pod nimi, jestem pod nimi, oni są nieuruchomieni.
Patrzcie, leci, leci! I co, będzie gol?
Wbiłem!
Pierwszy gol dla, dla drużyny fioletowej.
Zarobiście.
Pierwszy.
Słuchajcie, jest w sumie trzy trzy, można tak powiedzieć.
A co to za oszukiwanie, wyjeżdżanie fantomem za daleko?
Nie.
Nie wyjechałem z daleko, gdzie jestem? Tutaj cały czas jestem.
Jest.
No do swojej wieży, a wyjechałeś do naszej nawet.
Nie, do środka.
Bo wypchaliście go! Wypchaliście go!
Wander jest trzy jeden jeden zero na razie.
Paliśmy, dobra, dobra.
Ale mogło być trzy dwa, jeszcze to V A R przekona. Zobaczcie, jeżeli trzy dwa to trzy dwa, jeżeli nie to trzy jeden.
No, V A R,
Proszę, pa proszę Państwa, trzy, dwa, jeden, start. Fantom drużyny fioletowej nie może się ruszać przez półtora minuty, za to fantom drużyny czerwonej może wyjść poza pole.
O nie. Ej, to jest nie za bardzo O P, nie, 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 co tu ma być?
Wander, mi się nie podoba ten Voltik. Chcesz się zamienić?
Wiesz, na drugą stronę boiska, mówiłem.
Dawaj.
Dobra, to lecę do ciebie.
Dawaj, szybko, szybko, nie mogłem na swoje zniszczyć. Wysiadam, wysiadam. Dawaj, dawaj.
Ja też wysiadam.
Fork, ty dobrze tym jeździłeś. Cholera!
Z racji przekroczenia linii przez fantoma drużyny czerwonej przez półtora minuty stoi w miejscu.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Patrzcie to, patrzcie to!
Odsunęłam się specjalnie, odsunąłem się od piłki, żeby nie było, że wyjechałam.
Ale wyjechali!
Nawet nie wyjechałam za daleko.
Ale wyjechaliście!
Magda też, Magda też ma ból dupy.
Na teren gry wkroczył, wkroczył radiowóz szeryfów.
David,
Drużyna, która zniszczy go, będzie
Dawaj, niszcz go!
Niszcz go!
Już?
No zniszczył już.
Poprosimy.
To zniszczył.
Jeszcze było powiedzenie start. Aha.
Ale przepraszam, nie musi być powiedzenie start, było kto zniszczy.
Drużyna, która zniszczy radiowóz, będzie mogła wymyślić kary dla przeciwników.
Aha. Niszczy, niszczy.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Zniszczony.
Zniszczony?
Możecie wybrać karę dla przeciwnika.
W naszym ruinerze chyba nie ma rakiet w ogóle.
Dobra, jak, jak, jaką robimy ten?
Taka ciekawostka.
Karę? Nie wiem.
Jaką karę?
Nie wiem, żeby tyłem jeździli? Nie, nie, lepiej nie.
Mm, to Nie, ale poczekajmy z decyzją na razie.
Dawajcie, stary, przez pół minuty wykorzystajmy te, co
Na razie nie, na razie nie. To piętnaście sekund chyba mają stać.
piętnaście sekund?
Mają stać piętnaście sekund teraz.
Używamy piętnaście sekund stop drużyny czerwonej teraz, w tym momencie.
Edzio jechał,
Panie Game Master, Edzio, gracz Edzio poleciał.
Edzio będzie stać przez następne dwie minuty, a za karę drużyna czerwonych przez minutę.
Dawać, dawać, dawać. Wbijam, wbijam, wbijam.
Jaj!
No co wy robicie? Dobra, dawać, jesteśmy blisko. powoli, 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 powoli.
No poszło, no.
Powoli, cicho, cicho. Cicho, cicho, cicho. Nie no, spokojnie, co wy? Dawaj, dobicie, dobicie to, dobicie to.
Jak to z trafieniem na pustą bramkę?
Jest!
Brawo!
Brawo!
Udało się, widzowie, udało się.
Brawo, wcale nieupośledzona próba wrzucenia piłki na restart drużyn.
Ej, ale ten nasz, ten nasz bus jest słaby.
Przez trzy minuty Phantom nie może się poruszać wokół bramki, jedynie od y, pierwszej rampy do wieży.
Easy.
Dobra, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
Powodzenia!
Wander, wrąb się w tą piłkę.
Jeden, start.
Dobra, wrąba, wrąby się. Dobra, dawać, dawać, strzał, strzał w to.
Bramkę zablokowali!
No,
O Jezu.
Ej, nie ma!
Powodzenia wreszcie.
Cholera.
Aha, bo nie...
Dawać, patrzcie to, patrzcie to!
Co, a co Game Master powiedział?
Uważaj tym fantomem, żeby nie wyjechać za daleko, bo nas zaraz krzykną.
Wiem. Pilnuję się dokładnie tutaj na linii.
Dawajcie, dawajcie!
Drifting!
Gdzie jest piłka?
Fantom graczy czerwonych może wyjść poza swoją strefę.
No nie.
Ej, za bardzo ułatwione to jest.
Pam, param, param. Lecimy z tym. O kurde, nie, nie.
Fort nie może, Fort nie może na bramkę.
Wybijcie to, wybijcie to!
nie, Nie.
Ja.
Gratulacje dla drużyny czerwonej.
dwa jeden.
Na farcie, na farcie.
Dobra, musimy jeszcze jedną bramkę złapać i wygrali, i będzie remis.
Bajo jajo.
Rozpoczynamy! Dawajcie szybko, rozpoczynamy!
Gotowi?
Utrudnienie dla drużyny czerwonej, Fantom nie może się ruszać. Ułatwienie dla drużyny fioletowej, Fantom może wyjść poza strefę komfortu.
Odejdź, David. Zrobi się, dobra. Gotowi?
trzy, dwa, jeden, start.
Lecę, lecę!
Jaki czas tym Fantomem?
Dawać, dawać, dawać!
Półtora minuty.
No, dawać.
Na półtora minuty mogę wyjeżdżać po, e, do... E,
Dawać, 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 dawać.
Gracze czerwoni mogą używać rakietnic co pięć sekund przez piętnaście sekund.
Aha, czemu to jest ułatwienie?
No patrzcie.
Aha.
Bo ich Fantom jest zablokowany.
A oni nie powinni...
A patrzcie to! Dawaj to, dawaj to!
Aj, ich fantom zablokował.
Aj.
Out?
Jaki aut?
A, pompa, piłka, myślę, że piłką leciał.
Piłka.
Podskocz, weź to wybij, musisz podskoczyć tutaj.
Ci próbuję. Poszło.
Dawać, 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 nie ma czasu.
No nie!
Jeszcze.
Dobra, odbiłem to, odbiłem to.
Poszło? No ja to odbiłem.
Nie, ja odbiłem to voltikiem.
David!
Dawać.
Może się ruszać.
Zrąbałeś to, David. Panie Game Master, no clip używany przez drużynę czerwoną jako...
Mogę wstać fantomem.
Leżałaś to leżałaś.
Przecież Wasza drużyna też się ciągle obraca no clipami.
Nie dało się.
Co?
Aj, co brudy na was, Esca.
Mam nagrane, nawet mogę pokazać zaraz.
Nie no, ale to wytnij to.
<laughs> Patrzcie co robię, patrzcie co robię. O, <laughs> nie udało.
Aj, prawie ci się udało.
Dziękuję.
Dawać, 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 mamy, patrzcie to. Dawać, dawać, dawać. Patrzcie, jak z piłką poleciałem.
Nie, obróciło mnie tyle. Wjeżdżam.
Leci do nich?
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj.
Za wysoko skoczyłem.
Nie no, widzicie, jak ja poleciałem z tą piłką?
Informujcie mnie, gdy piłka będzie lecieć do nas.
Wybiłem, dawać, dawać, dawać.
David, twoja...
Kurde, kurde. Ale ich wybiłem, wybiłem ich. Gdzie jest piłka, gdzie jest piłka, tu jest.
Zablokowałem ją.
No to...
Wy macie
Ja myślę, że oni mają
Zablokowałem.
Palę się w nich, dawaj, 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 dobrze!
Dawajcie, dawajcie, odepchałem.
Dawać, dawać, dawać. Popchnijcie mi ją tutaj, szybko.
Zablokowała się. Co oni? Dawajcie, podjechali se, pojechali se.
<laughs> Dawać, dawać.
Masz, Wander.
Zrobiście, zrobiście.
Jest, macie piłkę, macie piłkę.
Dawać, dawać, dawać. O, wbijamy to, wbijamy to.
Dawajcie. Teraz, teraz.
Cholera.
Ajajaj.
No nie, tu będzie gorzej, bo to jest rampa. No nie, co? Ej, teraz!
Dobra, wbijamy to. Ej, odsuńcie się, odsuńcie się.
Nie, no jest gol,
Jest, jest, jest gol. Ta runda jest dla nas. Ta gra. Czy jest remis? Witam, witam.
Witam, witam.
No.
Słuchajcie, bo V A R rozstrzygł albo nie rozstrzygł walkę, więc jest, jest albo remis, albo wygrana nasza.
Siema. Będzie remis jak nic, ja nie jestem, ja jestem pewna,
Zrobiłbym jakąś karę
Tak, Będzie remis, nie było gola.
że to nie było gola.
było gola, nie było.
Ale wiecie, choć kawałek, choć kawałek wleciał nawet do bramki, to jest wtedy gol.
No nie, no musi większa połowa
Nie było.
No nie.
wlecieć piłki.
Większa
No to nie, że tylko lekko dotknęło, no tak, to większa połowa piłki
Nie.
Nie, no, cała piłka musi być w bramce.
musiała wlecieć, no.
Jaka cała piłka?
Przynajmniej większość, połowa, większość niż połowa musi w, do, być w bramce.
To na pewno było.
To się nie liczy.
No, tak było.
Na pewno było.
Dobrze, zobaczymy.
Zobaczymy, spoceńcy.
Rocket League'a nie graliście.
Spoceńcy.
O, spoceńcy, spoceńcy.
Kto to mówi, kto to mówi?
No to co?
Jaką karę wymyślamy? Co najostrzejsze jedzenie w mieście na spotkanku, to wtedy kto będzie? Przegrany?
Gościu, ja już Starczy.
Ja będę, ja, ja będę.
Dobra, a, a jak będzie remis, to co?
Ale ej, Wander, jak będzie remis, to, wszyscy jemy.
To każdy je, to wszyscy jemy.
Tak jest.
Jak jest remis widzowie, to wszyscy jemy, a jak przegrani, to tylko przegrani.
Dobra.
Oprócz mnie.
Nie no, Game, a Game Master też.
Zostawimy ci kawałeczek.
Game Mastera nie będzie.
Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo.
Zostawimy ci kawałeczek.
Podobała wam się gierka?
Jasne, że tak.
Mega fajnie się grało.
Zarąbiście.
No ja. Git!
No i słuchajcie widzowie, jeżeli chcecie cały czas takie giereczki, chcecie takie częściej takie odcinki z innych gierek, nie tylko właśnie z Carbola, czy tam Rocket League, jak to tam ktoś zwie, to piszcie komentarze oraz zostawiajcie łapeczki. No i co, my się widzimy jutro na szeryfach. No i siemano, cześć. Pożegnajcie się.
Cześć.
Elo.
Siemano,
Elo, siema! Siema!
Siema!
Elo.